Pośrednictwo pracy. To tu zaraz po rejestracji trafiają wszyscy klienci Powiatowego Urzędu Pracy. To zarazem jeden z najważniejszych działów każdego pośredniaka, który wielu osobom pomaga znaleźć pierwsze zatrudnienie, a innym po prostu powrócić do aktywności zawodowej.
Pośrednictwo pracy to jeden z głównych działów, jeżeli chodzi o usługi świadczone przez Urząd Pracy. Generalnie po rejestracji każda osoba najpóźniej w ciągu trzydziestu dni ma wizytę u pośrednika pracy. Tam osobie bezrobotnej zostaje przedstawiona oferta pracy, jeżeli taką dysponujemy. Jeżeli nie, to osoba otrzymuje informację o rynku pracy, a także jest poinformowana o wszystkich możliwych usługach i instrumentach rynku pracy, jakie świadczy Urząd Pracy. No jeżeli chodzi o usługi rynku pracy poza pośrednictwem pracy, to jest między innymi doradztwo zawodowe, klub pracy, a także szkolenia. Jeżeli chodzi o instrumenty, no to głównie są to staże, zwrot kosztów dojazdu i także szereg jeszcze dodatkowych instrumentów.
Są takie dwie powszechnie krążące opinie na temat Urzędu Pracy. Pierwsza to taka, że no, wy raczej czekacie na oferty pracy, a, a nie je pozyskujecie. Jak jest naprawdę?
Otóż nie do końca mogę się z tym zgodzić. Już od dłuższego czasu praca pośrednika polega również na pracy na zewnątrz, poza urzędem, czyli nie tylko na miejscu w siedzibie. Myślę, że to jest jakieś trzydzieści, a nawet i pięćdziesiąt procent czasu, gdzie pośrednicy no, pracują w terenie, poza urzędem, kontaktują się z pracodawcami i poszukują ofert pracy, które następnie są upowszechniane i przedstawiane osobom poszukującym zatrudnienia.
Druga z takich opinii to, że w Urzędzie Pracy tak naprawdę pracy dostać nie można. Jak wyglądają statystyki, może jak to wygląda w rzeczywistości?
No w rzeczywistości wygląda to tak, że cały czas oferty u nas są i tych ofert jest całkiem sporo. No nigdy nie zdarzyło się tak, żebyśmy nie mieli żadnej oferty pracy. Oczywiście są to różne oferty pracy, bo tak naprawdę to pracodawcy decydują, jakie oferty pracy do nas decydują, jakie są potrzeby rynku, a także ich wola, czy taką ofertę do nas zgłoszą. Zapewniam, że ofert zawsze mamy naprawdę sporo i są one realizowane i praktycznie około pięćdziesiąt procent tych ofert jest realizowanych, czyli osoby, które są zatrudnione u nas w rejestrze, te oferty, to zatrudnienie znajduje. A pozostała część te oferty są realizowane, ale to znajdują raczej osoby, które no, nie są zarejestrowane u nas w urzędzie, ale na przykład w wyniku upowszechnienia przez nas na stronie internetowej.
Sami pracodawcy często zaś narzekają, że choć bezrobocie od lat utrzymuje się na kilkunastoprocentowym poziomie, to o dobrego pracownika wcale nie jest tak łatwo. Czy to może oznaczać, że część osób zarejestrowanych w Urzędzie Pracy zatrudnienia wcale nie szuka?
No różnie z tym bywa. Tak naprawdę Osoby, które rejestrują się w Urzędzie Pracy, deklarują gotowość do podjęcia pracy. Także to powinno być jednoznaczne, że osoby zarejestrowane tej pracy tak naprawdę poszukują. Co prawda różnie z tym bywa, czasami motywacja jest mniejsza lub większa, ale w większości osoby są zainteresowane poszukiwaniem pracy i jeżeli mamy propozycję pracy, to te propozycje przyjmują. No ale tak naprawdę to pracodawcy określają wymagania. Także trzeba jeszcze sprostać wymaganiom, które pracodawca no, zamieszcza w ofercie i których oczekuje od kandydatów.
A jeśli ktoś wymagań nie, nie spełnia, to można skorzystać z tych innych instrumentów, o których rozmawialiśmy, na przykład stażu czy kursów zawodowych. Na ile chętnie mieszkańcy powiatu świeckiego z takich rozwiązań właśnie korzystają?
No staży mieliśmy w tym roku całkiem sporo, tak naprawdę to jeszcze mamy je nadal, bo w ramach projektu Rozwiń Skrzydła mamy ponad sześćset stanowisk staży. Tutaj generalnie już stażyści są na stażach albo rozpoczynają te staże. Część jeszcze je stażystów rozpocznie te staże w lipcu. I tutaj staże są oczywiście skierowane głównie do osób, które tego doświadczenia zawodowego nie mają. Także osoby, które nigdzie jeszcze nie pracowały, generalnie to są absolwenci też w dużej mierze szkół, zaraz po skończeniu szkoły, którzy się rejestrują, no mogą zdobyć to doświadczenie w postaci staży, a dodam od razu, że po stażu jest gwarantowane zatrudnienie minimum na trzy miesiące. Oprócz projektu Rozwiń Skrzydła, w ramach którego mieliśmy tutaj, mamy jeszcze cały czas nawet te staże, przystąpiliśmy do dodatkowego projektu, pozyskaliśmy środki na stworzenie dodatkowych miejsc stażowych w liczbie ponad trzydziestu i te staże będziemy dopiero tutaj prowadzić rekrutację w lipcu i w sierpniu. Będą to staże sześciomiesięczne, po których będzie też minima, minimum trzymiesięczne zatrudnienie. I te staże są skierowane do osób, które zostały zwolnione z zakładu pracy z przyczyn niedotyczących pracownika i którzy dotyczą zwolnień monitorowanych. Jeżeli chodzi o dotacje, to mogę jeszcze dodać, że jak najbardziej cieszą się też dużym zainteresowaniem, wnioski wpływają, także te środki zawsze, które mamy, są jak najbardziej rozdysponowane.